Sytuację mamy dobrą, dalej to twierdzę. Mamy jeden przypadek zdiagnozowany pozytywnie. Karetka się przyjechała, żeby pacjenta zabrać, ubrana w sposób właściwy, zgodnie z procedurą. Powiem Państwu, że przez cały czas się martwiłam, czy ten pacjent przeżyje. Żona tego pana, z którą ten pan jest w separacji, i syn tej pani z pierwszego małżeństwa, tej żony, tak, no nie wiem, czy już określać byłą żonę, czy żona, z którą jest w separacji. Państwo na szczęście mieszkają w jednym wprawdzie domu, ale w dwóch odrębnych mieszkaniach, bez komunikacji. To tak jakby, rozumiecie Państwo, przez sień po dwóch stronach domu. Ta pani młoda nie chce za bardzo współpracować, sama zadzwoniła do mnie, a jednocześnie nie chce podać danych jej ani ta żona tego pana chorego, bo to nie jest jej dziecko, tylko jego, a on już na tyle dziś wyzdrowiał, że już się odgrażał. Tam tyle się poczuł lepiej, jeszcze nie wyzdrowiał, przepraszam, ale poczuł się lepiej, że już się odgrażał, tak? Ja nie potrzebuję od nikogo danych po to, żeby, nie wiem, sprzedać je na targu w poście, poopowiadać przyjaciółce czy przy budce z piwem. Jaką mamy, co to jest w ogóle ten koronawirus? Proszę Państwa, to jest wirus, który się pojawił świeżo, jest podobny do, daje objawy podobne do wirusa grypy. Tym się tylko różni, że jest nowy, że jest prawdopodobnie odzwierzęcy. Pokonał barierę gatunkową i zaatakował człowieka, a jednocześnie nabył cechy, żeby się przenosić z człowieka na człowieka. My na szczęście, proszę Państwa, mamy tylko ten jeden przypadek, ale panujemy teraz nad wszystkimi kontaktami, z którymi ten pan mógł ewentualnie się spotykać. Mam informację od niego, że w Cybince nie spotykał się z nikim. Nie do końca sprawa jest jasna, bo pacjent twierdzi, że po pierwsze, jak wsiadał, to nie miał żadnego kaszlu, usiadł z tyłu, za nim siedziała tylko jedna pani, pół autokaru kaszlało. Ja nie wiem, kto kogo poczęstował i czym. Apeluję do Państwa, nic się nie dzieje. Natomiast dowala, że tak powiem, ludziom starszym i schorowanym. Dobra, lecimy dalej z tymi. To tak gwoli, proszę Państwa, Żeby wszystkim opadły emocje, bo ja dziś od rana naprawdę nie wiem, jak się nazywam, a Cybinka podobno wygląda, jakby ją korniki zżarły, a przynajmniej Biedronka w Cybince. Więc proszę Państwa, jak macie takie zapasy, to trzymajcie na gorsze czasy. A na razie, póki się nic nie dzieje, zwykła chemia domowa wam wystarczy. Nie całujcie się z nikim, kto wykazuje objawy infekcyjne i nie jest mężem, tak? A nawet może i z mężem też nie, bo po co chłopa tam zarazić, tak? W razie czego. Nie plujemy na ulicy. Wiecie Państwo dlaczego? Wirus lubi człowieka, on wcale nie chce siedzieć na powierzchniach, które nie są ludzkie, tak? Nie ma się tam czym paść. Ale w tej galaretowatej plwocinie może kilka godzin przetrwać. Rozumiecie Państwo? Aż ona nie wyschnie. Policję bym prosiła o ewentualną pomoc, gdybym miała jakichś filozofów, którzy nie chcą się tej kwarantannie poddać, albo zwiewają, albo coś, jak ten dziadek tam w tych Włoszech, 80 prawie letnie. No ale proszę Państwa, nie ma się co dziwić. Przy niedotlenionym mózgu pacjenci zachowują się różnie. To nie jest ich wina. Tam nie ma tu żadnego leśnika? Nie ma, no dobra. Nie odstrzeli mnie. Ale jestem przeciwnikiem tego, co się dzieje. Dobra, bo ja kocham zwierzęta, więc ludzi też zresztą. No nie, spoko, spoko, nie ma sprawy. Obejmiemy nadzorem szpital i te obiekty, ponieważ przechodzimy pod pionizację, tak? Czyli ja przechodzę, bo nie stacja, stacja nigdy nie była. Jak się masz, kochanie, jak się masz?